Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo cieszymy się, że możemy tutaj z Wami być. To jest przeogromna łaska i wielka radość dla nas, ale też i wielka odpowiedzialność. I tak jak właśnie tutaj ksiądz mówił o tym Duchu Świętym, też będziemy pewnie niejednokrotnie wracać do tego wątku, ponieważ jest on nam bardzo bliski w naszym życiu, w naszym małżeństwie, w naszym rodzicielstwie, a także i w tym czasie tutaj tej posługi dla Was. Bardzo prosimy Ducha Świętego, aby mówił poprzez nas do Was, aby to, co jest przez Was odbierane, żeby to nie było takie nasze, żeby to nie było takie właśnie, co my sobie wymyślimy, tylko to, co Pan Bóg przygotował dla Was, dla każdego serca po kolei. Na początku myślę, że przedstawię nas pokrótce. Jesteśmy małżeństwem z prawie już teraz w lipcu będzie 17-letnim stażem. Mamy piątkę dzieci, jedno w niebie, czwórka została z babciami w Polsce, konkretnie w Szczecinie, ponieważ mieszkamy i pracujemy w Szczecinie. Nie było to łatwe, tak jak ksiądz powiedział. Natomiast jakby przyjazd do Ameryki był zawsze moim takim marzeniem do Nowego Jorku, żeby zobaczyć to wszystko, co oglądałam niejednokrotnie w jakichś filmach, w telewizji. A moim takim konikiem jest oglądanie filmów amerykańskich często, więc no, to było coś, o czym sobie tak w ciszy serca marzyłam i było to takie marzenie, które jest, a które masz taką, tak jakby jest troszeczkę takie, wiecie, odległe, pewnie może się nie zrealizuje nigdy, ale ono sobie gdzieś tam było i księdza Sławka poznaliśmy właśnie, nawet nie wiem dokładnie ile lat temu.
Jak się Julka miała urodzić, jak się pierwsze dziecko?
Czy to już było po narodzinach Julki?
Może miała rok wtedy.
Chyba troszkę, nie wiem, czy ksiądz pamięta? Nie, no i właśnie też nie trzeba będzie pokopać. <laughs> W każdym razie Kiedy właśnie myślę, że już mamy czwórkę dzieci w wieku 13, 11 dziewczyny i 8 i 4 chłopcy. I kiedy Julka, myślę, już była na świecie, zaczęliśmy też jakby tak świadomie bardziej, zawsze właśnie staraliśmy się jakby wszelkie rzeczy rozeznawać co do właśnie małżeństwa czy rodzicielstwa również z Panem Bogiem i też właśnie to takie świadome rodzicielstwo wyszliśmy od początku od bardzo dobrej takiej Bożej naprawdę szkoły rodzenia, a następnie poprzez właśnie jakieś kursy czy warsztaty o wychowywaniu dzieci. I właśnie w trakcie tego czasu, kiedy szukaliśmy tych dobrych materiałów, trafiłam w internecie na właśnie konferencję księdza Sławka Odebrać dzieciom niewinność. I tam było mnóstwo, mnóstwo materiałów na temat tego, jak bardzo nasze dzieci po prostu są w wielkim zagrożeniu dzisiaj. Już po tych kilku latach to się wszystko jeszcze bardziej rozszerza, te właśnie zagrożenia. Natomiast wtedy było to dla mnie takie uderzające, że ktoś mówi tak konkretnie na ten temat, nie? Że nikt o tym nie mówił wtedy i takie pragnienie w sercu się narodziło, żeby poznać tego Bożego kapłana, mądrego. I tak też się stało. Został zaproszony poprzez chyba naszego proboszcza do Szczecina i wówczas się poznaliśmy. I tak nasza przyjaźń do dzisiaj trwa, rozwija się, widzimy się, może nie za często, ale jak się już widzimy, to tak jakbyśmy jakby się widzieli zawsze, cały czas praktycznie. I pewnego razu na początku tego roku przyjechał do nas ksiądz właśnie w odwiedziny, bo zawsze jak jest w Szczecinie, to jest u nas i jest rozmowa na temat nagle wakacji. I mówimy, jakie są nasze plany wakacyjne. Ale wiecie, ja w pewnym sensie, w pewnym momencie przychodzi mi taka myśl, ale taka natarczywa myśl i ja dzisiaj wiem, że to był Duch Święty na 100% i też po owocach myślę, że to poznajemy, że takie zdanie miałam powiedzieć do księdza. Ale wie ksiądz, a propos, już abstrahując do wakacji, mówię, jeszcze jedno moje marzenie, bardzo bym chciała, żeby się spełniło kiedyś, żeby pojechać z księdzem do Stanów. I takie coś, a ja nie miałam pojęcia zupełnie, że ksiądz planuje taki wyjazd, a ksiądz na to, to dobrze, to jedźcie ze mną w czerwcu. <laughs> A my tak, wiecie, spojrzeliśmy po sobie, ale jak, nie? To było tylko takie, wiecie, <laughs> powiedziane. I rzeczywiście no, doszło to do skutku. Jesteśmy tutaj, to marzenie się spełnia.
Nasze jakieś oczekiwania, jakieś nawet no wszystko to, co się dzieje, to jest właśnie niesamowite. No i Duch Święty w ten sposób, słuchajcie, zadziałał. Kazał mi to powiedzieć. Jesteśmy tutaj i się dzieje.
Ja tak dopowiem do tego, co Ania teraz powiedziała. Duch Święty tak działa, ale to Bóg Ojciec odpowiada na pragnienia. Bo Ania nie powiedziała wstępu. Powiedziała, proszę księdza, czuję się jak kura domowa. Od 13 lat jestem z dziećmi w domu. Wiecie, moje życie zawodowe, ja wychodzę, otrzymuję jakieś sukcesy, ktoś mnie pochwali, coś dobrze zrobię, bardzo dobrze pan wykonał, jestem wśród ludzi. Mój umysł ma taki filtr, że jestem chwilę właśnie bez dzieci, bez żony, mogę odpocząć psychicznie, a żona jest ciągle w takim jakby kieracie, w tym mirze takiego domu, bez większych sukcesów. Ugotuje coś, dzieci nie jedzą lub mało, albo narzekają. Mąż przyjdzie, nie zauważy, że w tej zupie jest całe serce. I tak ta żona mówi, proszę księdza, siedzę jak kura domowa. Proszę bardzo, kura domowa, Bóg widzi to, tata, który ją bardzo kocha w niebie, odpowiem ci, córeczko, na to. I wczoraj chodziliśmy po Nowym Jorku, odwiedziła swoich przyjaciół. Dom przyjaciół, bo oglądała serial, ale słabo nas przyjęli, nie było nawet herbaty. To taki żarcik. Ja bym chciał zacząć, wiecie, łatwo, wiele pytań otrzymujemy, w jaki sposób mam usłyszeć Boga? Jak usłyszeć mam, jak mam odczuć Jego obecność? Duch Święty mówi, daje natchnienia. I ja się nie dziwię, że jest problem, bo ja mając 20 lat, to nigdy wcześniej nie usłyszałem jakby natchnienia. Albo nie chciałem słyszeć, ale wydawało mi się, że nie słyszę. Mój dom rodzinny bardzo otwarty, ciągle drzwi się otwierały, zamykały. Ja bardzo zanurzony po prostu w takie życie towarzyskie, ciągle coś się działo, lata mijały. W trakcie moje takie odejście od Boga, od Kościoła, wszystko się wszędzie dzieje i nagle zwrot akcji. Sakrament pojednania, doświadczenie miłości Boga, możliwość pracy za granicą. Poznałem Anię i wyjechałem do Szwecji. Trochę rozumiem wasze życie w migracji, ale kiedy wyjechałem do Szwecji, wtedy nie było jeszcze smartfonów, że nie można tak sobie łatwo było stracić czasu. Telewizja była w języku, którego nie znałem, radio było w języku, którego nie znałem, z nikim nie mogłem rozmawiać, bo języka nie znałem. Do 16 pracowałem i cisza.
Cisza, która mnie przenikała. Czas, którego miałem pełno i cisza. Znalazłem Kościół katolicki. Chodziłem na Eucharystię w języku, którego nie znałem, ale był Jezus, którego poznawałem. I w tej ciszy usłyszałem, zacząłem zadawać pytania. Boże, jeśli jesteś, to gdzie? Boże, jeśli jesteś, to dlaczego mnie tu utwierdziłeś? Czy Ty mnie opuściłeś? Czy to jest kara? Zacząłem zadawać takie pytanie, czy Ty mnie opuściłeś? Zobacz, co się dzieje, zobacz, jak cierpię. Ja nie rozumiem tego. Byłem w domu, gdzie mama mi codziennie gotowała, parzyła herbatkę, było ciepło, było rodzina, byli przyjaciele, a ja nagle jestem sam. Czy Ty mnie tu opuściłeś? Ale już za rok zrozumiałem, że jestem powołany do sakramentu małżeństwa, że chcę z ukochaną spędzić życie. Już za 1,5 roku zrozumiałem, że chcę zawrzeć sakrament małżeństwa, zacząłem oszczędzać. Otrzymałem takie natchnienie, żeby kupić działkę, żeby zacząć oszczędzać. Miałem cel. Kiedy były trudy w pracy, ja zamykałem oczy i mówię, mam cel, mam cel założyć rodzinę. Ja dopiero w tej ciszy, w tych trudnościach usłyszałem jakby, zacząłem się zwracać do Boga. I to było piękne. Czyli zamęt, hałas, pogoń, pragnienia, to wszystko mnie blokowało. Ale teraz jakby wracając do Bóg Ojciec, tak będę się starał chronologicznie, Pan Jezus. Pan Jezus okazał swoje miłosierdzie w sakramencie pojednania. Pan Jezus poprzez karty Ewangelii, poprzez kapłanów głoszone słowo, mówi nam, jak postępować. Pan Jezus, kiedy Go prosimy o słowo, On jest konkretny, możemy otworzyć i trafne. Jeśli też wdrożymy to w życie, to przyniesie wzrost. Czyli Pana Jezusa odbieram takiego rzeczywiście dar miłości. Miłość, przebacz, wybacz, podaj rękę. I tak na przykład z życia wzięte. Mieliśmy kiedyś taki moment, gdzie Ania była na pewnym kursie 2 tygodnie, dzieliło nas 200 kilometrów i nie mogliśmy jakby codziennie się widzieć, byliśmy w dwóch różnych rzeczywistościach. No i ja miałem inne plany na weekend, a ewidentnie czułem, że Pan Jezus prosi, żebym jechał do Ani. I nie wiedziałem dlaczego, ale kiedy zbliżałem się do Międzyzdrojów, to czułem tak bardzo, że Ania jest w zagrożeniu. Zacząłem się modlić na różańcu i poczułem, że mam ją chronić. W jedności sakramentu małżeństwa ja czułem, że coś jest nie tak. I dlatego Pan Jezus prosił, żebym tam pojechał. Nie będę mówił o szczegółach, ale faktycznie tak było. Że Ania była w zagrożeniu, konieczne było tam moja obecność, ale z pewną kwestią sobie nie poradziłem.
Bo doszło tam do pewnych jakichś takich trudnych sytuacji i miałem brak przebaczenia. I kiedy wróciłem w te swoje miejsce, znowu mówię: Panie Jezu, tak mi trudno, tak zostałem zraniony. I wtedy się wkradł szatan. Niech ona pocierpi, jej wina, co ty tam będziesz się do niej odzywał, nie odbieraj telefonu, wyłącz najlepiej telefon i tak dalej, i tak dalej. Ty jesteś tu zraniony i już w głowie cała praca. Jeden dzień, drugi dzień, trzeci dzień. Ale wtedy poszedłem do Sanktuarium Miłosierdzia Bożego i tak patrzę na ten obraz i słyszę: jedź i przebacz. Jedź i przebacz i nic więcej. Konkret. Ale jak? Nic więcej. I wtedy poprosiłem kilka osób o modlitwę, żeby mi złodziej nie ukradł tego. To, co ksiądz Sławek powiedział, że jest pewne natchnienie i zadanie i my często upadamy w tym. Zrób tak i tak, postąp tak i tak, jedź i przebacz. I ja poprosiłem o modlitwę, żebym nie upadł. I cały dzień, nie wiem, z 8 godzin byłem bardzo dzielny i napięty, że na pewno jadę. Miałem 200 kilometrów do pokonania, ruszam w samochód i jadę. Ale na wysokości Wolina, 30 kilometrów przed Międzyzdrojami, nie, to nie ma sensu, nie, nie, już wyhamowuję samochód. I wtedy zadzwonił kolega i mówi: wiesz Marek, ja tak jestem sam i tak podziwiam te wasze małżeństwo, jak wam jest dobrze razem, jaką masz dobrą żonę. I on mówi, a ja jadę. I <laughs> wchodzę do mieszkania i wybaczam żonie, ją przytulam. Koniec, nie? Że Pan Bóg też posługuje się ludźmi.
Musimy kończyć.
Kiedy wybierałem się kiedyś na takie rekolekcje jak wy, dwudniowe, całodniowe, czyli żyjąc w tym chaosie, ciągle pracujemy, zabiegamy, dzieci, tak? Piękne jest to, że wyrwaliście 3 dni swojego życia, 2,5, żeby przyjechać tutaj. 3 dni dla Boga. Na 360 ileś. Wyrwałem te 3 dni, żeby się zatrzymać, żeby chwilę wyłączyć telefon, żeby usłyszeć coś. I kiedy ja się zapisałem na rekolekcję do Krakowa, to świadomie się zapisałem, bo ponieważ jestem do tej pory na drodze nawracania, ale wtedy zobaczyłem, że zaczynają się we mnie odzywać takie słabości i skłonności, które już wydawało mi się, że dawno sobie poradziłem z tym. Że coś, te mury zaczęły jakby być kruszone.
I wyjeżdżając, wsiadając do pociągu, mówię, mów do mnie, Panie, mów do mnie, Panie, mów do mnie, Boże. Rekolekcjonista stawał na rzęsach, konferencje takie, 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 słucham. Ale w sobotę wieczorem wychodzę, podchodzi do mnie mężczyzna i mówi, Marek, jestem uzależniony. Ale ja mówię, ty? Ja widziałem, jak ten człowiek budował na ołtarze, pomagał w kościele, zaangażowany wraz z żoną. Mówi, jestem uzależniony. Jestem uzależniony od prostytutek. Ja mówię, jak to? Mówi, przecież masz żonę. Tak, święta kobieta. Ona wie o tym. Jeździ ze mną na terapię. Ja w niedzielę nie wiem, że w poniedziałek upadnę. Ja mówię, no ale jak to się dzieje? I on mi zaczyna opowiadać. Mam kilku pracowników, mam wiele tematów, wiele zobowiązań, biorę coraz więcej, nie umiem odmówić, nie jestem asertywny. Później to wszystko mnie nakręca, ten nie przyjdzie do pracy, ten się upije, tutaj klient niezadowolony, tu zadowolony, w domu napięcie, żona coś. I we mnie budzi się tyle różnych napięć, że ja upadam. Mój organizm potrzebuje ujścia. I on to do mnie mówi, a ja właśnie miałem taki stan życia. Coraz więcej, coraz bardziej rozpędzony, coraz mniej drzwi domkniętych. I ja zacząłem upadać w tym wszystkim. I te słowa mów do mnie, Panie, to on powiedział przez tego człowieka do mnie. Pokazał mi schemat, jak to się odbywa. Mówi, jeden się upije, drugi pójdzie, obejrzy pornografię, trzeci weźmie narkotyki, czwarty. I ja mówię, ojejku. I tak bardzo po powrocie do domu chciałem podomykać drzwi. Podomykać. I tu się nakłada jeszcze to, o co ci chodzi w życiu. Dokąd idziesz? To te moje rozważania z tej Szwecji, że chcesz tak i tak, takie miałeś pragnienia ciepłego domu, żony ukochanej, chciałeś uformować dziecko, wychować na ludzi, a teraz się rozpędzasz do jakichś tam złotówek, do jakichś tematów, ty chcesz być fair przed wszystkimi, a przed własną żoną nie jesteś fair. Jak ten człowiek mi pomógł. Jak Bogu dziękuję właśnie za te słowo. I teraz tak jakby kończąc, myślę, że ukochana też powie, chciałbym jeszcze powiedzieć o Duchu Świętym jako konkret. Duch Święty konkret w wielkich i małych sprawach. Bo to jest takie zabawne, że Duch Święty, no nigdy bym sobie nie wymyślił, że On zaangażuje się jako Duch Święty i wielki, i mocny, i w Trójcy w takie błahe sprawy. Ale mamy taką decyzję i wspólny taki przed nami, przed Bogiem, że każdego dnia wieczorem się modlimy. Ale nie udajemy tej modlitwy na zasadzie, że Panie, spraw, abyśmy byli jedno, a my tutaj na tej płaszczyźnie nie będziemy się próbowali na początku pojednać. Że zanim poprosimy jakby niebo czy wspólną modlitwę, to staramy się spotkać razem, pojednać i wtedy w jedności zanosić nasze prośby, dziękczynienia. No ale kiedyś była taka wiele napięć w domu, trudno było tą jedność zbudować. I ja wchodzę do pokoiku, mówię, przyjdź Duchu Święty, przyjdź Duchu Święty, co teraz? Mówię, jak ja mam dotrzeć do Ani? Nic nie dociera, przyjdź Duchu Święty. Umyj naczynia. Mówię, wow. Ale nic, wstaję, myję naczynia w kuchni, było ich dużo dosyć z całego dnia. Myję naczynia, Ania podchodzi, zaczyna ze mną rozmawiać, jednamy się, klękamy, modlimy się. Taka prosta rzecz. Kolejna taka prosta rzecz. Córeczka, 2 latka, 3, kolacja, 20 godzina, ona chce słodkiego się najeść. Mówię, kochanie, nie możemy ci dać słodkiego. I ona histeria, płacze w niebogłosy, jak bardzo ona teraz tutaj chce te słodkie i tak dalej. A ja tak patrzę na nią i teraz pomyślcie sobie, jakbyście zareagowali. Jest wszystko dobrze, nawet rozwydrzone dziecko kwiczy, piszczy, one teraz chce jeść słodkie. Ja tak patrzę na nią, mówię, przyjdź Duchu Święty, przyjdź Duchu Święty. I tak po minucie mówię, Julia, czy ty chcesz się przytulić? A ona tak. I w tym swoim piszczeniu i krzyku cała się wtuliła we mnie. Mówię, nie, no Panie Boże, no nigdy w życiu bym nie wymyślił, że ona teraz chce się przytulić. Myślałem, że mnie odepchnie, nie? No, absolutnie. I właśnie to, nie, że Duch Święty nie jest logiczny. Takim w naszym rozumieniu. On jest bardzo logiczny, ale nam się wydaje, że nie powinno tak być, że właśnie nie powinieneś jechać przebaczyć. Powinieneś ukarać, nie? No powinieneś nakrzyczeć, uspokój się, co ty tam robisz, nie? A tutaj odwrotnie. I być może te przykłady to nie są jakby do końca trafne do was, ale zapewniam was, jeżeli dzisiaj na początku rekolekcji powiecie sobie, mów do mnie, Panie, mów do mnie, Panie. W tych trzech osobach, w Bogu Ojcu, w Jezusie Chrystusie, w Duchu Świętym, mów do mnie, Panie. Może usłyszysz jedno zdanie i wrócisz do domu i zaczniesz z innej strony. Ja kiedyś byłem na takim, jako kierujący grupą osób, byłem na takim kursie, gdzie pani mówiła, jak to w pracy powinniśmy sobie wszystko zorganizować. Ergonomia, biurko, mikrofon, czy tutaj, nie? I mój kolega też był na tym kursie. Ale o dziwo on przyjeżdża do pracy 1,5 godziny przed. Mówi, nie mogę wysiedzieć w domu. Wziął kredyt. Najpierw się wykształcił, praca, kariera. Wziął kredyt, założył rodzinę, kupił piękne mieszkanie, piękną sofę, telewizor 55 cali. Ergonomię stworzył całkowitą. Tylko tak był daleko od żony i od dzieci, że dom nie był jego naturalnym środowiskiem i on nie mógł w nim usiedzieć.
Czy nie powinno być odwrotnie? Że nam wszędzie indziej powinno być źle, ale tam, gdzie moja ukochana, my tak mówimy, my i będąc tu, my jesteśmy w domu. Bo dom to nie są ściany. Tylko dom to jest tam, gdzie nasze serce, gdzie my jesteśmy razem, bez względu na wszystko. I życzymy Wam tak na początku, abyście razem z Duchem Świętym budowali dom, wnętrze własnego serca, a później razem w sakramencie małżeństwa, czy też osoby, które są samotne. To jest takie oszustwo, jeśli wydaje Ci się, że jesteś sam i sama. Bo Bóg nigdy Cię nie zostawia. Kochanie, czy jakieś takie słowo dopełnienia, jako moja tutaj...
Tak, czas się skończył.
Ania.
<laughs> Tak.
Konkret.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu,
Syn.